Cykl anielski Czego nie wiesz o aniołach. Elżbieta Stępień. Część pierwsza. Śladami przeznaczenia. Część druga. Po prostu bądź. Część trzecia. Zaułek spełnionych marzeń. Patronat medialny Alei Marzeń i Słów. I jutro dołączy do nich najnowsza książka Elżbiety Stępień z tego wyjątkowego anielskiego cyklu Będę przy tobie. I tak dziwnie się dzieje z tymi książkami, <laughs> że im zmieniam tytuły. I nie wiem dlaczego o tej najnowszej, która premierę będzie miała w piątek, jedenastego października, wciąż mówię: zawsze będę przy tobie. Pomimo że tytuł jest Będę przy tobie. W nocy skończyłam czytać książkę drugi raz. Płyną kolejne godziny, a ja nie mogę <laughs> się pozbierać. I pomimo, że znam treść, to to drugie czytanie było, było inne, było pełniejsze. I pomimo, że wiedziałam, jak się zakończy, to jednak emocje były bardzo duże. Anioł do zadań specjalnych Elżbiety Stępień to naprawdę wyjątkowy anioł. Pojawił się w tych trzech częściach, a jutro przybędzie wraz z tą czwartą. Już dzisiaj chciałabym zachęcić, abyście wypatrywali anioła do zadań specjalnych w tej najnowszej, czwartej części Czego nie wiesz o aniołach. Autorka skryła w nim bardzo, bardzo dużo mądrości. Jestem pewna, jestem przekonana, że kiedy sięgniecie po, po tą serię, a przede wszystkim po tą najnowszą część, przeżyjecie coś wyjątkowego. I zachęcam, abyście czytali zakładkami indeksującymi. Tam są zawarte bardzo ważne rzeczy. Bardzo ważne zdania, które mam nadzieję przemyślisz i zastanowisz się nad własnym życiem. Tę książkę czytaj z pudełkiem chusteczek. I to, co bym chciała powiedzieć, Jeżeli znasz wcześniejsze książki tej serii anielskiej i poznałeś anioła do zadań specjalnych jako anioła, który bardzo, który jest współczujący, opiekuńczy, ale którego trzymają się różne żarty, tak tutaj, tutaj aniołowi nie jest do śmiechu. Jest może jedna czy z dwie sytuacje, kiedy musiał podstawić nogę, bo, bo nie miał innego wyjścia. Ale tak naprawdę to tutaj nie jest do śmiechu. I ta czwarta część jest naprawdę wyjątkowa. Ja kiedy o niej myślę, chce mi się po prostu płakać nad jej pięknem, ale nad pomysłem autorki. Ja będę oczywiście wracała, ale to jest takie, takie tylko kilka zdań przygotowania do tego, co nadchodzi. Chciałabym Ci powiedzieć, że jeżeli znasz te części, to tutaj autorka prowadziła Cię jak dziecko za rękę. W części czwartej już puściła Twoją dłoń. Już sam będziesz podążał śladami bohaterów. Będziesz im współczuł, a może aniołowi. I proszę, abyś, abyś się nie zatrzymał na pierwszym czytaniu. Abyś wracał drugi, trzeci, czwarty raz i czytając skupiał się na tym lub innym bohaterze. Ja już wypatruję, wypatruję przesyłki z aniołem. I cieszę się ogromnie, bo paczkomat widzę z okien mojego domu. Jutro będę wypatrywała pana kuriera, który, który przywiezie anioła, który książkę wsadzi do paczkomatu, a ja pobiegnę i go wyciągnę. Przytulę do serca i będę, i będę się tak bardzo cieszyła, że on już jest, że mogę dotknąć tekstu drukowanego. Anioł do zadań specjalnych, wyjątkowy bohater. W części czwartej będzie totalnie wyjątkowy. Tyle mogę Ci powiedzieć. A jeżeli nie czytałeś, to zacznij od części pierwszej, Śladami przeznaczenia.
Po prostu bądź. Zaułek spełnionych marzeń. Jutro będzie tu stała. Będę przy tobie. A ja chyba tą czwartą część już zawsze będę nazywała Zawsze będę przy tobie i będę się musiała bardzo strzec, aby nie mówić czy nie pisać swojego, a nie autorki tytułu. Aleja Marzeń i Słów poleca cały cykl anielski Czego nie wiesz o aniołach Elżbiety Stępień. Dużo dobra.